Kolejny dzionek, kolejny spacerek z pieskami. Witam się z Wami w kolejnym vlogu na naszym kanale. Na wstępie od razu zapraszam Was do pozostawienia łapki w górę i oczywiście subskrypcji. Coraz więcej nas rośnie na tym kanale, także cieszymy się, będzie więcej filmików. W dzisiejszym filmiku będzie się troszkę u nas działo, ale to zaraz Wam o tym wszystkim opowiem. Dajcie mi chwilkę.
Już pewnie widzicie po tytule, o czym będzie ten film. Także tak, kupiłyśmy dom. Bardzo wiele z Was pytało nas w wiadomościach prywatnych i na Instagramie. Jak wróciliśmy do Polski, to gdzie my teraz mieszkamy, co się z nami dzieje. No więc tak, kupiliśmy dom. Dom nie jest duży, bo ma około osiemdziesiąt metrów. Kupiliśmy go w stanie deweloperskim. No i tak powoli go urządzamy. Zaraz Wam pokażemy troszkę więcej, zdradzimy, chociaż jeszcze wszystkiego byśmy nie chciały zdradzać, bo no takie perełki zostawimy może na kolejny odcinek po naszym powrocie, bo teraz będziemy wyjeżdżać. No i wtedy Wam pokażemy już wtedy wszystko, bo będzie też zrobiona kuchnia, bo póki co jej nie ma.
Póki co mamy taką kuchnię polową, ale jakoś sobie z tym świetnie radzimy.
Ale już tu zdradzę, że mieszkamy.
Tak, mieszkamy, gotujemy. O, Fabio potwierdza, gotujemy, tak, Amciu jest gotowane.
Wielu rywki domu, bo gdzieś tam nagrywałyśmy, czy tutaj na kanapie, czy właśnie Madzia coś tam robiła w kuchni naszej właśnie tak zwanej polowej.
Już parę hejterskich komentarzy co do patelni i blatu, ale nie martwcie się, wszystko, będą zmiany.
Będzie zmiana. No i zaraz Wam pokażę. Zaraz pokażemy, jak tutaj wygląda, chociaż tak jak mówię, nie wszystko i będzie też dużo jeszcze zmienione. Na pewno Wam o tym będziemy opowiadać, co warto zrobić, czego nie warto zrobić, w co warto inwestować, a w co jest przeinwestowane. Tak naprawdę jeszcze przed nami taka duża inwestycja to schody, których jeszcze nie mamy zrobionych.
Ale już taki koncept mamy mniej więcej, chociaż na początku miałyśmy inny koncept, teraz wszystko się pozmieniało. Wiecie co, najlepiej wszystko wychodzi, jak się zamieszka w tym domu.
Mhm, zdecydowanie.
Nie planujcie i nie inwestujcie, zanim zamieszkacie w jakieś miliony rzeczy, gadżetów, bo potem jak tutaj się wprowadzacie, to widzicie, jest inne światło, czy coś inaczej pasują kolory, nie? Tak naprawdę to się zmienia na przestrzeni tego czasu, gdzie tutaj zamieszkałyśmy, to już byśmy wiele rzeczy pozmieniały i ten beton za nami też byśmy już zmieniły.
Tak. I, i, i jak się okazuje, yy, niestety wiele rzeczy jest bardzo drogich, yy, bo my wykańczamy dom za gotówkę i zależało nam na tym, żeby to wszystko było wykończone za gotówkę, a, a niestety No wyszły różne takie sytuacje po drodze.
Także... Czasami można przepłacić właśnie, nie? Też no, jeżeli chodzi o te ceny i w ogóle.
Tak, bo na początku chciałyśmy we wszystko,
Cena nie idzie równoznacznie z jakością, prawda? Też czasami.
we wszystko też bardzo inwestować. Kupiliśmy drogie tapety, drogą wannę, drogie baterie, które niestety już trochę zaszły kamieniem, bo okazało się, że tutaj jest...
Bardzo twarda woda, naprawdę. Nie obejdziemy się bez tego gadżetu, tak?
No i właśnie, powiem Wam, że...
Może ktoś nam doradzi w komentarzach, czy mieliście taką styczność właśnie z bardzo twardą wodą. Ale to bardzo, bardzo twardą wodą.
Jej!
Ojeju, <laughs> Fabio, wypadek.
Fabciu!
Chodź tu, Guci, walka.
Bo powiem Wam, że yy, sąsiedzi nasi mają też zmiękczacz wody w całym domu. My mamy taki filtr wody na cały dom i on nie zdaje egzaminu.
Nie.
Sąsiedzi mają zmiękczacz wody i z tego, co słyszałyśmy, yy, to wcale też nie jest to jakaś rewelacja, dlatego właśnie nie wiemy, yy, czy inwestować w zmiękczacz wody, bo nie jest to tania sprawa.
No, ale nie chcemy też, kurde, jak gdyby, wiecie.
Mm.
No chciałybyśmy najlepiej, to ja bym chciała właśnie, żeby ta woda też była zdatna do picia, tak jak w Irlandii mieszkałyśmy, prawda?
A nie chcemy montować takiego, wiecie, filtra podzlewowego.
Bo to zabiera miejsce w szafce, prawda?
No właśnie, i zależałoby nam na czymś takim, żeby tą wodę filtrowało na cały dom. Także może ktoś z Was ma jakieś takie doświadczenia z czymś takim i mógłby nam coś polecić, doradzić.
Także chętnie, tak.
To byłybyśmy wdzięczne, bo na pewno to jeszcze nas czeka. No i tak mówiłyśmy, schody na pewno nas czekają. No tak naprawdę bardzo dużo rzeczy jeszcze tu jest do zrobienia, no ale to na przestrzeni jakiegoś tam czasu pewnie będziemy powoli z Wami już robić i wybierać może. Także może nam będziecie też doradzać.
Tak, wróciliśmy na YouTube, także mamy też małą taką nadzieję cichą, że też jakieś inspiracje podrzucicie, na przykład jak już Wam pokażemy, co by było fajnego.
Oczywiście nasz dom, jeszcze tylko tak powiem, jest taki... <laughs> Teraz już z perspektywy czasu byśmy troszeczkę może zmieniły to, ale no to już wiemy, że, że jednak ym, to tak jest, że to się bardzo szybko zmienia.
Mhm. Mhm.
Ale jak mówimy, pierwszy dom się robi dla y, wroga, drugi dla sąsiada, a trzeci dla siebie, także jeszcze wszystko przed nami.
Dopiero jest to nasz pierwszy dom, także tak dopiero zaczynamy.
E,
To jest nasz początek taki, nie? Dopiero jesteśmy na tym etapie takim, że gdzie dla wroga.
dla wroga <laughs> robimy. No i jeszcze taka y, ciekawostka i przestroga. No, remont nie obył się bez y, dram.
Dramaty.
No i zostałyśmy oszukane na około trzydziestu tysięcy przez ekipę budowlaną. Także uważajcie, co robicie i, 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 i podpisujcie umowy.
Najlepiej to skonsultujcie dookoła. Nie podejmujcie sami takich decyzji, bo człowiek myśli, że <clears throat> wie, ale tak.
Zaufa, bo, bo jesteśmy takie, że ufamy ludziom i, i bezgranicznie po prostu.
My myślimy, że wszyscy mają takie same intencje i tyle empatii, co my do ludzi, ale jednak widzicie, ludzie potrafią być okrutni.
No i nawet ostatnio jak pan y, od kuchni był tutaj u nas po raz, po raz kolejny, to, to też się okazało, że on z perspektywy przedsiębiorcy też niestety trafia na takich ludzi, którzy nie wywiązują się z umowy.
Teraz nasz majster, który właśnie będzie robił nam kuchnię, tak, też z nami się podzielił takimi właśnie niemiłymi na klientów, tak.
Także to nie tylko fachowcy, ale też właśnie Oszukują, ale też klienci oszukują, także trzeba uważać. No i chciałyśmy jeszcze powiedzieć, nie wiedziałyśmy, że jest taki czas oczekiwania na wszystko tak naprawdę. My na szafki jakieś tam pod telewizor czekałyśmy miesiącami, szafki do y, sypialni czekałyśmy miesiącami, na kuchnię się czeka, na schody się, na wszystko się czeka.
Mhm. Mhm. Tak. Wiesz, to może wszystko przez ten COVID, nie? To wszystkie opóźnienia takie, ja nie wiem, w tych materiałach, sprzętach. No a już nie zaznaczając, że jak zostałyśmy oszukane, także teraz musiałyśmy sobie, wyobraźcie, podwójnie raz zapłacić od nowa wszystko.
Tak, bo okazało się, jeszcze tylko powiem, że okazało się, że ten remont, który był zrobiony za niby trzydzieści tysięcy, tak naprawdę był wyceniony przez rzeczoznawcę na pięć i musiało być wszystko zrobione od nowa, bo było zrobione tak tandetnie, że y, to się po prostu nie nadawało do zamieszkania, więc no.
Także z tak... Także możecie też sobie uświadomić, dlaczego...
Dlatego schody jeszcze nie są zrobione. <laughs>
No i dlaczego nie chciało nam się wracać na YouTube'a. Miałyśmy też takiego, że tak powiem, doła przez to wszystko, bo zderzyłyśmy się po prostu z tak przykrymi doświadczeniami na samym początku naszego tutaj po prostu powrotu, że tak powiem, tak?
No. Tak, więc powrót do Polski był bardzo ciężki.
No.
Zderzenie z rzeczywistością polską.
Ale jednak co nas nie zabije, to nas wzmocni.
Tak, ale jeszcze coś chciałam powiedzieć, bo zaraz Wam tutaj pokażemy jeszcze kawałek. Yy, właśnie tą naszą kuchnię, tutaj Wam pokażemy salon, łazienki, mówię, zostawimy może na, na później. No oczywiście też chcemy sobie zachować jakąś taką prywatność i pokoju może nie będziemy pokazywać za bardzo, może z czasem. Yy, ale yy, mamy tutaj różową ścianę i zaraz Wam o tym opowiemy. Ogólnie mamy drzwi takie ukryte do malowania, więc one jeszcze też będą pomalowane, ale naprawdę najpierw chcemy zrobić kuchnię, chcemy zobaczyć, jak to będzie, bo ściany już były zrobione na gotowo, po czym się okazało, że one już są tak brudne i tak porysowane i w ogóle, więc nie warto na początku robić na, na gotowo inwestować, tylko po prostu wszystko na biało, a potem jak się zamieszka, z doświadczenia wiemy, że, że najlepiej zrobić na biało, a jak się zamieszka, wtedy decydować yy, o kolorach i o wszystkim innym, bo,
Jak to kolorystycznie. No. Tak. Wtedy, wtedy można też na spokojnie po prostu dane pomieszczenie sobie pomalować, zmienić kolor, zobaczyć jak światło pada w ciągu dnia i w ogóle, nie?
bo dopiero tak naprawdę jak człowiek zamieszka, to widzi, jak to wszystko yy, wygląda, funkcjonuje, gdzie jest za ciemno, gdzie jest za jasno, gdzie by jednak zmienił, gdzie by nie zmienił.
Bo tak.
No i jednak jak się czuje w danych kolorach, czy się czuje, czy się nie czuje.
No chyba, że może macie projektanta, tak? I projektant wam projektuje cały dom i wnętrze, chociaż też bym nie zawierzyła projektantowi, bo wiadomo, no i nie kupujcie lamp na samym początku, gdzie macie stan surowy, no bo zakupicie lampy, a potem okazuje się, że na przykład wam one nie pasują, kolidują z szafkami.
I, i mamy takie, i mamy takie chyba trzy lampy, mamy chyba takie trzy lampy, które siedzą w schowku i, i, i niestety...
Tak. I mamy bardzo... I chyba w ogóle nie będą użyte nigdzie te lampy, bo teraz nam nie pasują te lampy, jak zamieszkałyśmy, nie? Także
Tak, no jeszcze musimy właśnie na korytarz jakąś, jakąś lampę y, do, dobrać, szukamy, ale na razie jeszcze nie znalazłyśmy, także...
obdarujemy kogoś bliskiego tymi lampami.
No jeszcze tutaj dużo, dużo, dużo y, przed nami, także będziemy się z wami wszystkim dzielić na pewno.
W kuchni też bym zmieniła oświetlenie, niestety już mnie tutaj kinia kolejny raz po prostu, że już nie da rady tego zmienić. Już teraz na tym etapie.
No jedynie co zostałoby to kucie, także no chyba, chyba jednak nie.
Także oświetlenia w kuchni nie mogę zmienić, nie jestem z niego zadowolona, także no ale co.
Dobra, bo przedłużamy, ten filmik będzie zaraz trwał nie wiadomo ile czasu. Jeżeli byście się, się chcieli dowiedzieć, o czymś, co mówiłyśmy więcej, no to piszcie w komentarzach.
Tak, żebyśmy rozwinęły któryś z tematów, to...
Piszcie w komentarzach, oczywiście na tematy, o których mówiliśmy też w naszym pierwszym filmiku po powrocie, też nagramy y, y, osobne filmiki, więc o wszystkim się rozwiniemy, tylko dajcie nam trochę czasu jeszcze, żebyśmy, wiecie, y, trochę tutaj się ogarnęły ze wszystkim.
Tak.
Y, no i tak, no i pokażemy Wam teraz, jak to się prezentuje. Łazienkę górną zostawimy na sam koniec. Może w jakimś innym filmie osobno Wam pokażemy, bo to jest chyba jedyne pomieszczenie, z którego jestem zadowolona w stu procentach. Może niektóre rzeczy bym inaczej wybrała, bo ze względu na ten kamień, ale ogólnie to jest takie pomieszczenie moje, które ja zaprojektowałam i z którego jestem dumna.
Mhm.
No więc co? Zabieram Was może do kuchni.
Tak, zabieramy Was na room tour kuchni przed remontem.
I tutaj wchodzimy z przedpokoju do salonu i do kuchni. I teraz tak, tam jest mała łazienka, tutaj jest taka spiżarenka, schowek. I teraz tak, yy, ta różowa ściana miała być koloru drzwi, znaczy drzwi miały być koloru różowego, tak samo jak ściana. Yy, powodem, dla którego yy, tak miało być, niestety już się to nam zmieniło, koncepcja będzie inna, ale zaraz Madzia może na mnie nagra i ja opowiem.
To właśnie o czym wcześniej mówiłyśmy. Tak, chciałyśmy różową ścianę, a mieszkamy tu już jakiś czas i ta różowa ściana po prostu nam się totalnie nie podoba.
Przejadła się już. Ale powodem, dlaczego ściana miała być różowa, była lodówka. Chciałyśmy różową lodówkę ze Smega, na pewno kojarzycie, może gdzieś ja tutaj Wam wkleimy. Niestety ona była bardzo długi czas niedostępna i bardzo długi był czas oczekiwania na nią, a my się chciałyśmy wprowadzić i niestety lodówki byśmy nie miały.
Szukałyś, szukałyśmy jakiegoś zastępczego modelu, który będzie przypominał właśnie tego Smega.
Tak, i to jest y, Amica czarna, dużo tańsza, dużo tańsza, bo lodówka ze Smega kosztowała prawie osiem tysięcy, a ta kosztowała dwa.
To jest czarna Amica. Mhm.
Ale nie polecam. Eee, wisiały na niej magnesy, teraz magnesy zostały zdjęte, ponieważ kuchnia za chwilę wjeżdża i, i po prostu już zdjęłyśmy i niestety yy,
Pokażemy z bliska, może zobaczcie. Zarysowania. Ona była czyszczona przed chwilą, przed nagrywaniem, także...
tak, i strasznie się ryszy, nie idzie jej doczyścić, ogólnie no nie polecam. Mm, no i tak, a tutaj mamy piękny kalendarz.
Tutaj mamy kalendarz, oczywiście psie sucharki każdego dnia nam towarzyszą.
Oczywiście za chwilę stąd będzie musiał zniknąć, będzie musiał znaleźć dla niego miejsce, bo zaraz tutaj wjeżdża zabudowa kuchni.
No właśnie.
No i tak prezentuje się nasza tymczasowa kuchnia. <laughs> Obecnie czekamy na y, stolarza, który nam zrobi. Nie wiedziałyśmy, że jest taki czas oczekiwania na kuchnię i są też takie ceny. No ale to już jak wjedzie kuchnia, to Wam pokażemy na dniach. Znaczy się, nie pokażemy Wam na dniach, bo teraz wyjeżdżamy, ale pokażemy Wam po powrocie.
Dla nich to będzie chwila, nie?
Tak, dla Was będzie chwila, dla nas będzie wieczność. Ale y, chciałam Wam powiedzieć, że ta kuchnia, bo my już się wprowadziłyśmy, żeby była jasność, y, bo już y, chciałyśmy się wprowadzić y, i żyjemy bez kuchni. Znaczy żyjemy z kuchnią. Zaraz Wam pokażemy, jak sobie poradziłyśmy i wszyscy są w szoku, że tak sobie poradziłyśmy tak naprawdę. I tę, proszę bardzo, Mamy i mikrofale, tutaj mamy sprzęt już gotowe do zamontowania. Tam mamy ekspres, mamy zmywarkę, która działa.
No i z takim stanem kuchni obsłużyłyśmy parę imprez, trzeba powiedzieć, także wszyscy nie, byli najedzeni.
No a jak? I wszyscy byli w szoku. Tutaj jest jeszcze nasza kuchenka z Irlandii.
Oj, to jest po prostu must have, nie? Trybulet nam ratuje.
Ekspresik. No i tutaj jeszcze chciałam Wam pokazać, na ścianie mamy beton, ale,
I scenizacja, proszę, zaprojektowana tutaj.
ale tutaj mamy taką y, zaprojektowaną instalację elektryczną na zewnątrz. To jest oczywiście atrapa, ale wygląda to według nas super i każdy, kto przychodzi, się nie może na to napatrzeć. Y, tam y, wystaje worek y, od y, wywietrznika, bo z tego nawieje, a nie możemy dostać y, póki co takiej kratki, która by nam pasowała, także musimy coś wykombinować. Tutaj takie oświetlenie. Tam będzie parapet jest zdemontowany, będzie parapet od blatu kuchennego zrobiony. Także teraz już czekamy na kuchnię. No i nie możemy się doczekać. Tutaj sobie poradziłyśmy tak, chwilowo, tymczasowo.
Chwilowy rozgardiaż, także to tak pokazujemy Wam na spontanie, po prostu nie chciałyśmy tu specjalnie jakiś robić przemeblowań.
Ale chcieliśmy Wam pokazać przed i po, także, także tak to wygląda przed.
Tak.
A w kolejnym filmie tutaj z domku pokażemy Wam po. No i teraz tak, tutaj są te wspomniane schody betonowe. Niestety no schody są dosyć strome. I właśnie zastanawiamy się, czy da się z nimi coś zrobić, jakoś rozwiązać to, żeby one aż takie nie były, no bo pieski nasze nie chodzą po schodach, yy, trzeba je wnosić. Yy, no i nie jest to zbyt bezpieczne. Chcemy je obić drewnem. Myślałyśmy na początku o mikrocemencie, ale no właśnie jeszcze się zastanawiamy tak naprawdę, nie?
Tak, nie wiemy co dokładnie. Powiem Wam, że zastanawiamy się też, dlaczego deweloper tak to rozwiązał, bo widziałyśmy tak, że schody mogą iść prosto. Tutaj tak jakby pół piętro, pół piętro tam na górze, wiecie? I do góry na wprost kolejna część.
Myślę, że byłoby to bezpieczniejsze. Tutaj są nasze roślinki, dla których szukamy jeszcze yy, osłonek do doniczek.
No i widzisz, chyba musimy kupić tego Swiffera, bo jak widzę, wszędzie tutaj kurz się odbija, a dopiero co było sprzątane.
Na czarnym powiem Wam, bo tutaj jest nasza półka pod telewizor i nasz głośniczek i nasz telewizor. I, i powiem Wam, i tutaj właśnie mamy beton.
I nasze kotki.
I kotki tutaj siedzą. Y.
I tutaj mamy mankament zauważalny, było wykończone. Okazało się, że nasi poprzedni partacze zostawili kable podłączone w ścianie. Tak je schowali, tak schowali kable, tak? Które były w środku podłączone, no i niestety tutaj trzeba było kuć już na etapie, gdzie był położony beton.
Mhm. Trzeba było kuć.
Wyobraźcie sobie, jakie to były nerwy.
Bardzo dużo było takich właśnie partactw tutaj, ale to może Wam opowiemy w innym filmie takim.
W innym filmie.
Zrobimy po prostu film o, o ekipie partaczy. Tutaj chcemy Wam powiedzieć jeszcze o <laughs> firankach.
Klatka chłopaków na razie służy jako właśnie
Tak.
donica, krzesełko.
Nie chcemy jej likwidować, bo Fabio bardzo lubi tą klatkę.
My ich, my ich nie zamykamy w tej klatce, ale on czasem tam...
Ale chyba, ale chyba za jakiś czas, myślę, yy, jednak ją zlikwidujemy.
Jak będzie już kuchnia i wszystko, i schody, to wtedy myślę, że też tak, bo tak to Fabio.
Tak. Ale chciałam powiedzieć o tych y, firankach, ponieważ miały tutaj być wstępnie Te mm, żaluzje drewniane.
Bambusowe, tak?
Jednak przez to, że tutaj jest to wyjście na taras.
Mogę zaznaczyć coś, że ty bardzo chciałaś te żaluzje.
Tak, jednak przez to wyjście na taras okazałoby się, że one musiały być cały czas podciągnięte, bo tutaj sąsiedzi u nas tak po skosie właśnie mają takie właśnie rozwiązanie i cały czas te żaluzje jednak są w górze. A że nasi,
A okno tarasowe się otwiera do środka, także to by nie miało w ogóle spełnienia swojej funkcji, tak?
a że nasze pieski ciągle wychodzą na ogród, to yy,
No jak gdyby ta jedna część musiałaby być cały czas w górze, więc to też tak by w sumie... No po co płacić tyle pieniążków, tak?
tak, dlatego są firanki. I teraz jeszcze yy, zwróćcie uwagę, że firanki są za długie. Ale teraz zaznaczę, nie mamy serca ich skracać, bo te dwie piranie małe kochają te firanki.
No.
No i nie wiemy teraz, co mamy zrobić. Jakbyście mieli jakieś porady co do y, wykończenia schodów, czy też tej stacji wody, no to oczywiście dawajcie znać w komentarzach albo piszcie do nas wiadomości. Może Wy macie jakieś fajne rozwiązanie, które Wam się sprawdza. Tutaj chciałyśmy Wam jeszcze pokazać w jednym z pokoi na górze mamy taką y, drewnianą mapę z marki Enjoy the Wood. Ona jest dosyć droga, bo ona kosztowała mm, około dwóch tysięcy. Jest spora. I tam zaznaczamy sobie takimi samolocikami. Wam pokażę. Metalowymi samolocikami miejsca, w których byliśmy. I jest naprawdę ekstra. Jestem bardzo z niej zadowolona. Świetnie to wyszło. I tak naprawdę nie wiem, czy nie dokupiłybyśmy może jeszcze sobie takiej do salonu na dół. Zobaczymy. Spójrzcie, taki prezencik dziś dostałam.
Proszę.
Kwiateczki. Ale tutaj Akademia Pana Tabletki. Nie wiem, czy kojarzycie Pana Tabletkę. Ja nie kojarzyłam, szczerze mówiąc, ale to jest coś fajnego. To zaraz Wam pokażę. Ale jedną ręką ciężko mi troszkę. O. Książka Zdrownik Marcina Korczyka, właśnie Pan Tabletka. I ta książka pokazuje Wam różne właśnie naturalne sposoby na odporność, jak się leczyć, jak wspomagać. Coś dla mnie, ponieważ ostatnimi czasy chorowałam strasznie, także na pewno przeczytam i się przyda.
Idealny prezent.
Idealny prezent, Madzia mówi, dokładnie. Kolejną rzeczą jest ashwagandha, ale to nie jest zwykła ashwagandha. To jest ashwagandha w płynie,
Dostałaś ashwagandę? Ja też zażywam ashwagandę, ale w kapsułkach.
a ta jest w płynie.
O, to też coś dla ciebie idealnie, nie?
Ashwagandha jest bardzo dobra na y, wysoki kortyzol. Ja już dawno, y, przyznam się szczerze, nie badałam, ale jakiś czas temu jak badałam, miałam bardzo wysoki, także y, chyba zanim zacznę zażywać, y, zrobię sobie najpierw badania i zobaczę. No i jeszcze jedną rzecz, którą dostałam, jest to woda lamelarna. Nie wiem, czy, czy słyszeliście w ogóle.
Ja mam włosy po nanoplastii, czyli takim prostowaniu włosów i trzeba myć specjalnymi płynami, kosmetykami. I tej wody nie używałam, ale zobaczymy, jak się sprawdzi i dam Wam znać, bo dzisiaj też kupiłam sobie z tej samej firmy szampon i odżywkę. Też właśnie idealną do włosów po nanoplastii. I tu mamy nawilżenie i wygładzenie, nawilżenie i wygładzenie. Jest to wegański, naturalny kosmetyk. I co jest fajne? Yy, zobaczcie, gdzie to było napisane. Tutaj. Ratujesz planetę. Formuła bez mikroplastiku, co jest bardzo ważne. I opakowanie w pięćdziesięciu procentach z recyklingu, w stu procentach nadające się do ponownego przetworzenia. I jest to super. Respect the nature. Naprawdę super. I to jest... No to akurat nie jest może. A jest też. Wybierałam Neboa, planujesz, y, ratujesz planetę. Formuła bez mikroplastiku. Tak, to samo jest napisane. Mhm. Także zobaczymy, jak się sprawdzi i dam Wam znać na pewno.
Słuchajcie, jeszcze y, odzywam się do Was dzisiaj, ponieważ y, umyłam włosy tym szamponem z Neboa oraz tą wodą lamelarną i powiem Wam, że efekt jest niesamowity. Znaczy zobaczymy teraz po wysuszeniu, bo zaraz wysuszę i zobaczymy, ale samo nałożenie preparatu powodowało to, że te włosy były śliskie, mięciuśkie, a nie normalnie takie tępe. Także zaraz zobaczymy. Tutaj zdradzę Wam kawałek łazienki, ale resztę zobaczycie już po naszym powrocie z wyjazdu. Na pewno pokażę Wam resztę domu. Zachowam sobie troszkę prywatności, ale łazienki na pewno Wam pokażemy i mam nadzieję, że już będzie kuchnia. No i jestem, wróciłam. Zobaczcie, te włosy są takie wygładzone, lśniące. Ta Neboa naprawdę super się sprawdziła. Wiadomo, ja mam włosy po nanoplastii, także one są prościutkie. Chociaż jak używałam wcześniejszego szamponu, no takie były średnie. A normalnie moje włosy są bardzo podatne, tak naprawdę kręcone, yy, tragiczne, bo są takie puszące się, a po nanoplastii naprawdę są takie ujarzmione, więc nanoplastię w stu procentach polecam osobom, które mają właśnie takie puszące się włosy. No i Neboa też okejka ode mnie. Jestem zachwycona. Ja przypominam o subskrypcji naszego kanału oraz o daniu właśnie kciuka w górę. A my się widzimy już we vlogu z naszego wyjazdu. Także do zobaczenia!